Dobry wieczór milusińscy, dziś będzie o starożytnych adeptach, co oni byli zajebiści i w ogóle znakomici we wszystkim, w swojej prostocie, cierpliwości i umiejętności czekania. 400-500 lat przed Chrystusem i on mówi starożytni adepci, ci to mają cywilizację, nie? A poka komputera upanego, oni pewnie jeszcze dial-up modemy mieli takie wiecie. W 15 starożytni adepci Tao byli subtelni i elastyczni, tajemniczy i wszechstronni. Ich umysł były zbyt głębokie, by je pojąć. Ponieważ byli niezgłębieni, można ich opisać tylko w przybliżeniu. Niezdecydowani jak człowiek brodzący zimą w strumieniu, niepewni jak ktoś, kto obawia się swoich sąsiadów, ostrożni i pościągliwi jak kość, ulegli jak lud w chwili topnienia. Prości jak nieobrobiony blok, puści jak grota, nieprzeniknieni jak mętna woda. A jednak któż inny mógłby cicho i stopniowo przejść od nieprzejrzystości do czystości? Któż inny mógłby powoli, lecz systematycznie przejść od bezruchu do życia? Kto praktykuje Tao, nie pragnie spełnienia, ale właśnie dlatego, że go nie pragnie, zawsze może być jak ukryty kiełek i nie spieszyć się do przedwczesnego dojrzewania. No, okej. Okay. No, okay. Nie mam pojęcia, o kim mówi, dla co. Mówiąc starożytni. W innych tłumaczeniach zobaczymy, że to jest mniej więcej spójne, że mówi o jakimś antycznym czasie, gdzie byli mistrzowie, którzy rozumieli wszystko lepiej niż on. <laughs> Ale chyba nie spisali swoich nauk za dobrze, nie? Ich umysły były zbyt głębokie, by je pojąć. Każdy umysł jest. Dlaczego? Bo słowa to jest most pomiędzy umysłami. I poruszają się z prędkością najwolniejszego uczestnika ruchu. Słowa zostały stworzone w ten sposób, by umożliwić uniwersalną komunikację. Nie mamy żadnej telepatii. W związku z czym, jeśli ja pomyślę stół, wy możecie zgadywać, co ja takiego miałem na myśli. Ale nigdy nie zobaczycie tego stołu, który ja mam w głowie. Jest niesamowity. Ponieważ byli nieskłębieni, można wierzyć, niezdecydowanie jak człowiek brodzący zimą w strumieniu. Tutaj mamy listę opisów y, tych ludzi, tych starożytnych mędrców. A może oni wcale nie byli mędrcami, może byli zwykli, zwykłymi ludźmi, którzy byli tak blisko świata. Może ci, którzy jeszcze powstali przed językiem, y, byli jak zwierzęta o bardzo głębokiej strukturze mózgu. I, nie, nie mieli innego sposobu, jak zapaść się w głębie świadomości. Okej. Okay. Uciekłem trochę z tą tezą. Niezdecydowanie, jak człowiek brodzący zimą w strumieniu. Ale, bardzo bogaty obraz, nie? Widzicie kogoś, kto próbuje przejść przez strumień zimą, taki skulony, drżący. Co jest dziwne, bo w momencie, w którym ktoś jest w harmonii stało. Siłą rzeczy się prostuje, bo popłynie energia. Prostuje, otwiera. Znaczy, nie, niekoniecznie, wiecie, będzie prosty kręgosłup, bo każdy jest inny i prostowanie tego kręgosłupa na świat to też jest zły pomysł, ale e, będzie prosty w, w swojej w swoim rozumieniu otwarcia. Nie pewnie jak ktoś, kto obawia się swoich sąsiadów. Ta energia ze mną nie rezonuje. Ostrożnie i pościągliwie gość. Mm, tutaj to rozumiem. Wyobrażać sobie takiego mistrza, e, który niewiele mówi, jest zawsze uprzejmy, tylko dlatego, że wie dokładnie, co się stanie w tym filmie, bo już go kiedyś oglądał. Ja widzę coś takiego. Taki niepozorny staruszek, którego się spotyka na drodze i na pewno nie powinno się go obrabowywać pozna wszystkie sztuki walki. Ostrożnie pościągli wiek kość, ulegli jak lód w chwili topnienia. Nie mam pojęcia, dlaczego taka metafora. Jeśli się ustępuje, powiedziałbym ust ustępliwi jak woda. Prości jak nieobrobiony blok, blok drewna. Tutaj nie jest napisane, ale blok drewna. E, to jest piękne w swojej prostocie. Nie? Ten blok drewna, który spełnia swoje zadanie. Bycia, nie wiem, nogą od stołu, ale... Nie jest wyrafinowany, bo po co? Pójść jak grota. Ok. I to jest wers, na którym bym skupił więcej uwagi niż zasługuje pewnie, bo w tało mnóstwo nacisku się kładzie na, na pustkę jako formę. Tak. Pójść jak grota, zawsze gotowi do napełnienia tego tym, co jest wokół nich. Uh, czy to jest grota, czy to jest dolina no ok, zobaczymy później wiecie jak ten staruszek, którego spotyka się na leśnej drodze który nie, nie, nic nie mówi, tylko się kłania i uśmiecha nie, nie jak mętna woda To brzmi dokładnie jak to, nie? Um, ok, wracamy do puści jak grota wiele o tym już było w poprzednich rozdziałach jak widzimy pustkę odnieśmy się do tamtych rozdziałów nie tylko żeńska energia ale również pusty otwarty umysł który jest gotów na przyjęcie Któż inny mógł być cicho i stopniowo przejść od nieprzejrzystości do czystości Ok, woda przenika do czystości sama w sobie jak mu osiada więc co jest tutaj katalizatorem cierpliwość i tutaj Hmm. I tutaj ostatnie dwa wersy będziemy mieć dużo cierpliwości. Któż inny mógłby powoli, mógłby powoli, lecz systematycznie przejść od bezruchu do życia? Hmm. Tego się nie podejmę. Ale w dwóch ostatnich wersach widzimy, zawsze może być jak ukryty kiełek. I nie spieszyć się do przedwczesnego dojrzewania. Tak na wszystko przyjdzie swój czas, i ci mistrzowie wiedzą dokładnie, kiedy jest czas na co. Więc cierpliwie czekają w swojej zgarbionej, potencjalnie uśmiechniętej, e, niepozornej, pustej jak grota formie, nieprzeniknionej jak mętna woda, aż nadejdzie czas. I wtedy, i wtedy stanie się to, co ma się stać a mistrz sobie tylko jest. Radio 15. Manifestacja Tao w człowieku. Utalentowani mistrzowie z dawnych czasów, subtelni i głęboko przenikliwi, znali tajemnicę Tao, choć umyka ona ludzkiemu pojmowaniu. Ponieważ mędrcy wykraczali poza ludzkie zrozumienie, mogę jedynie próbować ich opisać. Zwykle schodzili skuleni, jakby przeprawiali się zimą przez rzekę. Wyglądali na niezdecydowanych, jakby obawiali się wszystkiego dookoła. Byli uprzejmi, jak gość w domu gospodarza. Ustępliwi, niczym ludna na wiosnę. Skromni, niczym nieodciosany kawałek drewna. Puści, niczym dolina. Nieciekawi, niczym mulista woda. Kto może oczyścić śmętną wodę? Wystarczy pozostawić ją w spokoju, a stopniowo sama się oczyści. Kto może zapewnić rozwój duchowy ludzkości? Wystarczy pozwolić, by społeczny harmider trwał nadal. A udochowienie ludzi będzie stopniowo rosło. Ci, którzy zachowywali takie właśnie metody Tao, nie pragnęli spełnienia własnych ambicji. To właśnie dzięki temu mogliby zachować wewnętrzny spokój i byli piękni, niczym nieoszlifowane diamenty. Też macie wrażenie, że w tamtym tłumaczeniu brakowało kilku wersów. Google Translate. Okej, okay. tutaj ta końcówka mi się super podoba. Pozostawić w spokoju wodę, sama się oczyści. Pozostawić w spokoju ludzi, harmider sam opadnie i odnajdą duchowość. Czyżby to była definicja prawdziwej ludzkiej natury? Czym ludzie są? Niewiele więcej tutaj, pojedziemy angielskie. the ancients were subtle mysterious profound responsive the depth of their knowledge is unfathomable because it is unfathomable all we can do is describe their appearance watchful as though crossing a winter stream alert like people aware of danger courteous like visiting guests yielding like ice about to melt simple like uncarved blocks of wood hollow like caves, opaque, like muddy pools. Who can wait quiet? Qui Who can wait quietly while the mud settles? Who can remain still until the moment of action? Observers of the Tao do not seek fulfillment. Not seeking fulfillment, they are not swayed by a desire for change. Krótko i do celu, szybko do brzegu, jak zwykle to, to tłumaczenie, nie? jeśli ktoś na angielski, to jest, no dobra, nie czytałem ich wszystkich, jejku, ale to dał mnie bardzo trochę. Fajnie jest, że, że tutaj jest napisane, nie wiemy jacy byli naprawdę. Czyli naprawdę w głowie, więc możemy ocenić ich symptomy, ich appearance. Ehm, po owocach ich poznacie. To nawet nie są owoce, to są jak wygląda drzewo. Ok. Ehm, na końcu są owoce. Kto może czekać cierpliwie, gdy błotnista woda się uspokaja. <śm> Okej, okay. nie będę was mordował tutaj, próbą tłumaczenia na żywo. Nie idzie mi to. Um. Trzymajcie się. Jakbyście spotkali takich mądrych mistrzów na swojej drodze. Czy to przy pompie na stacji benzynowej, czy na ścieżce w lesie. Dobrej nocy Wam życzę.